No jestem.
Coś ważnego?
Nie mogłam przez telefon, bo platformersi mają na podsłuchu telefony nie tylko całego naszego kierownictwa, ale i szeregowych, ale za to wyróżniających się inicjatywą żołnierzy prawdy. CBA wykryło, że Merkel z Bidenem się zrzucili i kupili Tuskowi i Brejzie Pegasusa Deluxe.
Zaczekaj. Mów.
Prezes opracował nowy, genialny plan. Postanowił przegrać wybory.
I pójść siedzieć?
U nas, <laughs> zanim się do tego zabiorą, to kadencja minie. Na razie główne zadanie prezesa. Musi się ostro postarać, żeby najdalej w 2023 na pewno przegrać.
No, idzie mu nieźle. Drożyzna, inflacja,
Awanse Suskiego i Sasina, dowcipy Terleckiego, pensje w dół,
reformy Czarnka, ceny w górę, Morawiecki i polski nieład,
polski bajzel, jak się okazało po nowym roku, ale to wciąż jeszcze jest za mało. Chyba trzeba będzie wyrzucić Kurskiego.
a Obajtek niech wykupi wszystkie billboardy w kraju i na każdym precz z PiS-em. Ale czekaj, dlaczego prezes postanowił przegrać?
Właśnie! I tu się objawia geniusz prezesa. Opozycja przejmuje władzę, a my od pierwszego dnia protesty na ulicach przed Sejmem. Dlaczego benzyna ciągle droga? Dlaczego prąd i gaz nie jest za darmo? Gdybyśmy my rządzili, to by był. Dzieci w szkołach głodują. No i po 4 latach wracamy do władzy z taką przewagą, że prezes spokojnie już będzie mógł postawić na placu Piłsudskiego, co ja wygaduję, na placu Kaczyńskiego pomnik swój 2 razy większy. Panie Jacku, pan jest u siebie?
Tak.
Mówiłam, że podsłuchują.
Ja biorę pod uwagę taki scenariusz i wyciągnąłem wnioski praktyczne.
To może ja uchylę drzwi, bo przecież nie będziemy tak rozmawiać.
Proszę nie otwierać, jestem u siebie.
Pan oszalał.
No dobrze, wyjaśnię. Doszedłem do wniosku, że do 2023 roku może jeszcze nie do wszystkich dotrze, coście narobili. I jak porządzicie po 2027, to wtedy w 2031 naród was skreśli już raz na zawsze. Ćwiczenia przedłużają życie. Ja postanowiłem dożyć i to jeszcze w dobrym zdrowiu dożyć, żeby się cieszyć tym, co oglądam. <laughs> Tak przeżyłem PRL. Teraz będzie trudniej, ale może się uda.